Witam Cię serdecznie, mówi Barbara Łukowiak. Dawno się nie widzieliśmy albo też nie słyszeliśmy, ponieważ ostatnie wideo, które zrobiłam odnośnie przepowiedni, było w kwietniu, pod koniec kwietnia. Dlaczego tak się stało? Gdyż postanowiłam wreszcie dokończyć moje strony internetowe, stronę barbaralukowiak.pl, także moją stronę Academy, czyli Member, na której trzymam wszelkie kursy, produkty, które stworzyłam dla Ciebie. I właśnie z tej strony można od teraz już pobrać produkty po ich zakupieniu. Może się zastanawiasz, po co te nowe platformy, dlaczego to zrobiłam, dlaczego musiałam to zrobić. Być może w kolejnym filmie powiem coś więcej na ten temat. Natomiast dzisiaj zapraszam Cię na przepowiednię dotyczącą października. Jak wiesz, moje przepowiednie są na podstawie wybranej karty Majów, wybranej losowo karty Majów. Są to moje karty Majów. I tak jak zwykle na początku wybiorę kartę, potem ją zinterpretuję, a następnie przeprowadzimy taką krótką medytację odnośnie wybranej karty i energii, które właśnie ta karta reprezentuje, a energie będą dotyczyć oczywiście tego miesiąca, czyli października 2022 roku. I na koniec dla chętnych osób przeprowadzę dwupunkt na to, byśmy mogli jak najbardziej korzystnie i najbardziej efektywnie wykorzystać energię, jakie przynosi nam właśnie ten miesiąc, październik. Także na początku wybiorę kartę i jest to karta dla wszystkich osób, które kiedykolwiek oglądną to wideo, czy teraz, czy też w przyszłości. Właśnie ta karta będzie ich dotyczyć. Dobrze, wybieram kartę. Zobaczymy, co nam wyszło. Jest to karta Eb, czyli droga. Wydaje mi się, że ta karta już wcześniej się nam pokazała na wiosnę, kiedy wyciągałam karty co tydzień. Teraz będę wyciągać karty co miesiąc. Spójrz na tą kartę i poczuj ją.
Na pewno już masz jakieś skojarzenia, czyli jest to karta Eb. Inaczej mówiąc, jest to karta drogi, ale także symbol trawy. Słowa kluczowe, nad którymi możemy medytować, możemy się zastanowić w przeciągu tego miesiąca, to jest przeznaczenie, uzdrowienie, kompromis, niebo, ziemia oraz wzrost. Ciekawe, które słowo najbardziej przemawia do Ciebie. To, które najbardziej przemawia, jest na pewno tym, z którym warto popracować w czasie tego miesiąca, w czasie października 2022. Karta Eb symbolizuje ścieżkę życia, którą podążasz, ale też tą ścieżkę, która pozwala Ci rozwijać się duchowo. Jak się dobrze przypatrzysz, można tutaj zobaczyć z tej strony schody albo też drabinę, czyli tak naprawdę taką naszą i życiową, i duchową podróż z dołu do góry, wspinanie się, wchodzenie po schodach, czy też po drabinie i wykonywanie kolejnych kroków na naszej drodze życia. W związku z tą kartą warto się zastanowić, czy nie jesteśmy za bardzo współzawodniczący. Czy w jakiś sposób podchodzimy do naszej porażki, czy też do odrzucenia. Jeżeli w tym miesiącu zdarzą się jakieś elementy z tym związane, jest to tylko oznaka, że to są nasze możliwości do przepracowania czegoś w naszym wnętrzu, które wymaga przepracowania, abyśmy mogli wstąpić na kolejny szczebel naszej drabiny, drabiny rozwoju, drabiny duchowej, drabiny życia. A konsekwencją oczywiście jest tego to, że będziemy prowadzić bardziej szczęśliwe i spełnione życie. W tym miesiącu ukaże się też nasz talent do rozwiązywania różnych problemów. Może wcześniej nie zauważaliśmy tego, że tak naprawdę doskonale sobie radzimy w sytuacjach, które kiedyś były dla nas bardzo trudne do rozwiązania, do poradzenia sobie. Ten miesiąc będzie nam sprzyjał także w osiąganiu celów, które sobie założyliśmy. Czyli przede wszystkim w tym miesiącu dla wszystkich osób, które oglądają to wideo, będzie bardzo istotnym to, żeby przygotować sobie nowe plany, a jeżeli już jesteśmy w trakcie ich realizacji, zdecydowanie będzie to miesiąc sprzyjający nam Zakończeniu, bardzo pozytywnemu zakończeniu tych spraw, czyli osiągnięciu celu, które sobie wcześniej założyliśmy. Energia tego miesiąca będzie sprzyjać dobremu kończeniu albo też układaniu właśnie tego planu do realizacji na później. W tym miesiącu dla osób, które będą oglądać to wideo, bardzo ważnym będzie taka wolność i swoboda osobista, dużo poświęcanie dużo czasu dla siebie, a niezależnie od tego, czy będzie to dotyczyć spraw rodzinnych, osobistych, czy też pracy. Będą te osoby potrzebować chwili dla siebie, takiej chwili izolacji, odizolowania się, żeby móc się skupić na tym, co jest dla nich najbardziej ważne w danej chwili. I tutaj jest taka uwaga, jeżeli podejmiemy jakiś projekt, który jest ważny dla nas, musimy uważać na to, żeby się nie przepracować. W związku z tym ważnym jest, żeby znaleźć czas dla siebie w tym natłoku zajęć na chwilę odpoczynku, na chwilę relaksu, na chwilę przyjemności takiej osobistej, bo zachodzi tutaj takie niebezpieczeństwo przepracowania, a tego przecież nie chcemy. Ważne, żeby tutaj wprowadzić równowagę. Czyli w tym momencie, kiedy przyjdą do nas takie myśli, że nie możemy przerwać tej pracy, bo, właśnie przerwijmy na moment, uśmiechnijmy się do siebie, sprawmy sobie jakąś przyjemność, czy też zaplanujmy może nawet wcześniej jakąś przyjemność, jeżeli lubimy planować, i wykonajmy ją. Tak, żeby cała ta praca później kojarzyła nam się z przyjemnością, a nie z przepracowaniem. To jest bardzo ważne. Energie tego miesiąca będą sprzyjać w łatwej komunikacji z innymi osobami. Dlatego warto, jeżeli mamy jakieś kontrakty biznesowe czy też porozumienia, warto w tym miesiącu to zrealizować, ponieważ energie będą sprzyjać w łatwym negocjowaniu właśnie takich kontraktów. Obojętnie czego by te kontrakty dotyczyły, nawet takie osobiste kontrakty z kimś. I to już tyle, jeżeli chodzi o tą kartę. Nic więcej tutaj do mnie nie przychodzi. I teraz zapraszam Cię na taką krótką medytację odnośnie energii, która będzie w październiku dla nas, dla osób, którzy oglądają to wideo teraz, czy też w przyszłości, a które te energie są symbolizowane właśnie przez kartę EP. Także jeżeli chcesz skorzystać z medytacji, usiądź teraz wygodnie, zamknij oczy i zrób parę głębokich oddechów. Wdech nosem I długi, głośny wydech ustami. I jeszcze jeden. I jeszcze jeden. A teraz skup uwagę na podstawie swojego kręgosłupa w okolicy kości ogonowej i pozwól, by Twoja aura się poszerzyła. A jeszcze bardziej poszerzyła. I jeszcze bardziej. Teraz jesteś w bardzo bezpiecznym miejscu, masz dużo przestrzeni wokół siebie, nad sobą, pod sobą. Dlatego teraz pomyśl o energiach października 2022. Energię października 2022 dla mnie. I poczuj cokolwiek czujesz w ciele, kiedy myślisz o energiach października 2022. Ja poczułam to w klatce piersiowej tutaj i musiałam też chwilkę odkaszlnąć, czyli gdzieś usytuowały się dla mnie te energie w gardle. Oczywiście możemy to interpretować, ale wcale tego nie musimy robić, bo interpretacja jest potrzebna dla naszego mózgu. Natomiast by przepracować tę energię, przetransformować je na pozytywne dla nas, wcale nie musimy znać interpretacji. Także zaproś jeszcze więcej tych energii października 2022. Oddychaj i pozwól sobie poczuć nawet tę energię w Twoim ciele jeszcze bardziej wyraźnie. I nawet jeszcze bardziej wyraźnie. I nawet jeszcze wyraźniej. I zaproś jeszcze więcej tych energii. I jeszcze więcej. Mogą być odczucia, które odczuwasz, mogą być pozytywne, albo neutralne, albo wręcz negatywne. Mogą się włączyć jakieś emocje i to jest w porządku. Po prostu przyjmij to, co przyjdzie. Przyjmij to, co przychodzi. Na ten moment jesteś w bezpiecznym miejscu. Dlatego możesz się otworzyć na informację, bo to jest tylko informacja. Także przyjmij tą informację. Zauważ, gdzie ta informacja jest w Twoim ciele.
Ta energia jest w Twoim ciele. I zacznij oddychać, rób wdech nosem i długi, głośny wydech ustami. Skupiaj się na podstawie swojego kręgosłupa. I teraz pozwól tej energii przesunąć się. Może ta energia chce pójść do góry, na dół, w prawo, w lewo. Może stać się lżejsza, bardziej jaśniejsza. Także oddychaj i pozwól, by ta energia się przesunęła, gdziekolwiek chce się przesunąć. I oddychaj i wykonaj takich 5 oddechów głośnych, troszeczkę innych, tak zwana energia ognia, taka. Wykonaj takich 5 oddechów. I 5. I oddychaj normalnie. Teraz policz od 10 do 1. Możesz to powiedzieć na głos, możesz policzyć w głowie. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Możesz to zrobić wolno albo też szybko. Nie ma znaczenia. I teraz pomyśl jeszcze raz o energiach, które przynosi październik 2022 dla Ciebie. I w którym miejscu czujesz tę energię teraz? Czy coś się zmieniło? Czy są w tym samym miejscu, w innym miejscu, bardziej intensywne, mniej intensywne, na ile intensywne w skali od 0 do 10? Ja zauważyłam, że czuję nadal tę energię tutaj z przodu. Są one lżejsze, ale też poczułam bardzo duży taki sygnał w moim lewym ramieniu, w moim lewym barku całym, bym powiedziała. Taki sygnał, jakby ból, szczyknięcie, taki dyskomfort tutaj poczułam z tej strony. Także jeżeli też czujesz jeszcze, że coś tam jest i chciałabyś jeszcze to przetransformować, przesunąć, to pomyśl o tych energiach, poczuj je w swoim ciele, zrób parę głośnych oddechów, zaproś tych energii jeszcze więcej i teraz powiedz im, że dziękujesz, że są, że przyszły, że z pewnością ich intencja jest ochrona ciebie, ale ty już to wiesz, zauważasz, dziękujesz im za to, że są, że przysłały ci tą informację, ale teraz Mogą już odejść. I zrób parę głębokich oddechów z taką intencją, że te energie z łatwością już opuszczają Twoje ciało fizyczne i Twoje ciało energetyczne i idą do źródła, gdzie tam są przetransformowane na coś wspaniałego. Bardzo dobrze. Jeżeli poczujesz, że potrzebujesz jeszcze więcej takiego działania, że jeszcze nie jest to do końca zrobione, jeszcze czujesz dyskomfort w ciele, zapraszam Cię do przeprowadzenia tej medytacji powtórnie i jeszcze raz, i jeszcze raz. Możesz robić to tak często, jak tylko uważasz, że będzie Ci to potrzebne w przeciągu tego miesiąca, w przeciągu października. No i teraz druga część. Zapraszam Cię na dwupunkt, bo oczyściliśmy energię na tyle, ile mogliśmy oczyścić je na ten moment i na tą chwilę. Energię dotyczące października 2022. A teraz dwupunkt dla wszystkich osób, które chcą skorzystać z tego dwupunktu, na to, byśmy mogli jak najbardziej efektywnie, skutecznie wykorzystać te energie, które przyjdą do nas w naszym życiu, byśmy mogli zamanifestować to, co chcemy, by zostało zamanifestowane w październiku, czy też może będzie to jakaś inicjacja, która później będzie procentować w naszym życiu. Także taka jest moja intencja odnośnie dwupunktu. Ten dwupunkt jest dla wszystkich osób, które oglądają teraz to wideo i będą kiedykolwiek oglądać je w przyszłości i które oczywiście chcą skorzystać z tego dwupunktu. Także pomyśl przez chwilę o energiach października 2022 i że Twoją intencją jest jak najlepsze, najkorzystniejsze wykorzystanie tych energii dla Ciebie. I teraz ja zrobię dwupunkt właśnie na Twoją i moją intencję. Dla wszystkich osób, które chcą skorzystać z tego dwupunktu.
Dziękuję. Bardzo jestem ciekawa Twoich odczuć podczas medytacji i po medytacji, a także Twoich odczuć dotyczących dwupunktu. I jeżeli możesz, bardzo bym Cię prosiła o podzielenie się właśnie tymi odczuciami, czy też nawet uwagami dotyczącymi tych spraw, czy dotyczącymi medytacji, czy też dwupunktu, albo też w ogóle Twoich przemyśleń odnośnie tego wideo pod tym filmem. I to była druga część. Na zakończenie chciałabym podzielić się z Tobą bardzo dobrą wiadomością. Otóż z okazji otwarcia mojej nowej strony i nowej platformy Members, platformy z programami i z kursami, przygotowałam niesamowitą promocję. Nazwałam ją wielką promocją na otwarcie. I co to znaczy? Będzie to kilka dni promocji na moje bestsellery sięgające nawet minus 70%. I właśnie ta minus 70% promocja WPO odbędzie się w dniach od 10 do 15 października, czyli od poniedziałku do soboty. Czyli jeżeli zastanawiałeś się nad kupieniem jakiegoś mojego produktu czy programu, zaczekaj proszę do poniedziałku, już do najbliższego poniedziałku. Gdyż dzięki pakietom, które oferuję właśnie w tej specjalnej promocji, nauczysz się szybko rozwiązywać największe problemy sytuacyjne, emocjonalne albo też fizyczne w najprostszy i w najbezpieczniejszy sposób. Nauczysz się też współpracować z wszechświatem i odbierać swoje marzenia, odbierać swoje produkty, czyli realizować swoje marzenia w łatwy i skuteczny sposób. Także bardzo, bardzo, ale to bardzo zapraszam Cię już dzisiaj na wielkie otwarcie i wielką promocję na otwarcie. I na koniec jeszcze jedna prośba. Jeżeli podobało Ci się to wideo, jeżeli uważasz, że jest ono wartościowe, może pomóc, wspomóc, wesprzeć osoby, które znasz, proszę, podziel się z tymi osobami tym filmem. Dziękuję Ci serdecznie za dzisiaj i do usłyszenia już wkrótce, czyli w poniedziałek. Mówiła Barbara Łukowiak.